Okradziono mężczyznę, 42-latka. No i wydawało się, gdzie tu happy news?
700 plus dla każdego, kto adoptuje zwierzę.
Kupili los za kradzione pieniądze, bo co można kupić innego za kradzione pieniądze, jak nie los na loterii? I wygrali 500 000 euro. Szok.
Jesteś jak ci od drapek. Zabrałeś mi newsa, no to rozmawiajmy o nim. Więc ja nie uważam, że jesteś złodziejem, tylko że zdarzyło ci się mi ukraść newsa.
Ugoda. Ja nie wnoszę oskarżenia o kradzież.
Ty dzisiaj kradniesz newsy, a ja okłamuję ludzi.
Cześć, cześć, dobry wieczór, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Ale mam dzisiaj newsa.
Wszystko powiedziałem. Ja też.
Jak ktoś lubi darmowe pieniądze, to dzisiaj o tym pogadamy. Jak ktoś lubi pasję, to dzisiaj o tym pogadamy.
Darmowe pieniądze.
Jak ktoś lubi... Ach, dużo się będzie, no. Dużo.
Jak ktoś lubi kraść, też o tym pogadamy. I oto jest mój pierwszy <laughs> news.
Pogadajmy, co masz? Dawaj.
Otóż we Francji całkiem niedawno, dokładnie 2 tygodnie temu, okradziono mężczyznę, 42-latka. No i wydawało się, gdzie tu happy news? Mężczyzna, kiedy zorientował się, że zniknął mu portfel, który był w plecaku, który też mu zniknął, stwierdził, że...
Poczekaj. Czy to byli bezdomni, którzy coś zrobili?
<laughs> Tak, oczywiście. Stwierdził, że zgłosi...
<laughs> Zmienię mojego newsa, no.
Mamy to. Stwierdził, że zgłosi sprawę na policję i oczywiście w banku od razu zablokuje swoje karty. Zanim jednak do blokady doszło, sprawcy użyli z kart 50 euro. 50 euro, bo tylko na tyle pozwalał wypłacić...
Czy zainwestowali, nie użyli.
Zainwestowali, nie, użyli 50 euro. Nie dało się więcej, bo nie znali PIN-u. I jakby to jest szokujące dla mnie historia, że oni w tych 50-eurowych zakupach postanowili stwierdzić bezdomni, tak? Czyli oprócz jedzenia i tego coś tam, czyli, a jeszcze los uśmiechnie się do nas po raz drugi. Pierwszy raz, że nam się udało zwędzić portfel z kasą, tam z kartami.
Konsekwencja w działaniach.
A drugie, że kupimy los na loterii. I <laughs> wygrali 500 000 euro w tej loterii, którą organizował organizator tej zdrapki. 500 tysięcy euro. No ale ponieważ kwota to nie jest taka, żeby ją wypłacić w sklepie, w którym robiono zakupy, to zaproszono ich do siedziby organizatora loterii. Stwierdzili, że to nie jest najlepszy pomysł <laughs> i nie udali się do tego organizatora tej loterii, ale w jakiś sposób o sprawie się dowiedziano. I właściciel portfela, jakby to doczytałem przed chwilą dopiero, właściciel portfela stwierdził, dobra, ugoda. Ja nie wnoszę oskarżenia o kradzież, wy dajecie ten kupon i dzielimy się po połowie, bo gdyby nie moje pieniądze, to nie mielibyście kuponu.
A gdyby nie to, że go kupiliście, ja bym go nie kupił, więc ja bym nie miał tych pieniędzy, więc uczciwie będzie adwokat tego okradzionego mężczyzny stwierdził, uczciwie będzie, jeśli podzielimy tymi wygranymi, bo właśnie organizator loterii mówi, hola, hola, pieniądze kradzionymi pieniędzmi kupiony los, musimy wstrzymać wypłatę. I wstrzymano wypłatę.
Sprytnie, też bardzo sprytnie.
Bardzo sprytnie.
Każdy dzień, kiedy pieniądze pracują, a nie są wypłacane, są...
Oczywiście, oczywiście. Dlatego lepiej dla złodziei bezdomnych i dla właściciela portfela dogadać się i stwierdzić, w ogóle nie było tematu, ja wam pożyczyłem kartę, żebyście kupili los, stwierdziłem, że tak będzie najlepiej i mamy kasę. Niesamowita historia, takie historie dzieją się na naszych oczach.
Ciekawe, bardzo ciekawe.
A zatem kupili los za kradzione pieniądze, bo co można kupić innego za kradzione pieniądze, jak nie los na loterii? I wygrali 500 000 euro. Szok.
Szok. Szokujące też jest to, co zrobił mały Krzysiu w 98 roku.
Czyli już nie taki mały.
Nie, wtedy, teraz już nie jest taki mały, ale teraz się pochwalił na grupie na Facebooku NBA Historia, bo stąd mam tego newsa. Go nie ma nic na portalach, po prostu wygrzebałem takiego posta, który bardziej mi się spodobał. Wyobraź sobie sytuację, że kochasz koszykówkę. Oglądasz jako, wiesz, 98 rok to niebo jeszcze w Polsce jest bardziej szare, budynki też takie szarawe, powietrze cuchnące, nie ma za dużo. I patrzysz na wielką Amerykę. Koszykówka. Ameryka, Kanada grają super. No i wysyłasz list. Znajdujesz adresy 13 klubów koszykarskich. Nie wiem, jak się w 98 znajdowało adresy tych klubów, bo to wbrew pozorom nie było takie proste, nie było internetu nawet. W Polsce można powiedzieć, że nie było, że raczkował, nie? Napisał, że 13 lub 15 tych klubów było, bo nie pamiętam dokładnie. Napisał jakiś taki krótki list, kilka zdań dosłownie i 3 mu odpisały. To właściwie statystyka w mojej głowie to jest nieprawdopodobne tak naprawdę, nie? Że dostałem jakiś list od gościa z Polski i znamy tę historię, kiedy Ronaldo dostał list i nie odpisał, ale sobie go użył w muzeum.
W swojej gablotce.
Tak. Ale tutaj sytuacja taka, że odpisali i Utah Jazz przysłał autograf jednego z zawodników i kolorowy folder z reklamami. Charlotte Hornets przysłali pocztówkę, a Vancouver Grizzlies napisali do mnie list imienny, napisał Krzysiu. I mówi, do dziś patrzę na to i nie mogę w to uwierzyć. I faktycznie, w sensie myślę, że ja w swoim optymizmie, gdyby ktoś kazał mi obstawiać pieniądze, hej, wyślę jakieś dziecko do 13 klubów, to czy jakikolwiek mu odpisze? Powiedziałbym, że żaden. Miał obstawić pieniądze, prawdopodobieństwo. Że jeden to coś jakieś tam bet bym postawił. 3, to się wydaje nieprawdopodobne, ale to pokazuje, że po raz kolejny, jak na naszym programie widzimy, że warto podejmować akcje. Nawet te, które wydają się... To było dziecko, to on sobie tych szans nie szacował, ale fajnie, że rodzice w ogóle jakby go w tym wsparli, tak?
Dali na znaczki.
Dali znaczki, no tak, ale choćby, nie?
No tak.
Bo byliby tacy, którzy by nie dali. Powiedzieli, że to jest bez sensu, oni ci nie odpiszą, to jest za wielką wodą. A jednak okazało się, że akcja dała reakcję i niby to jest pierdoła, niby parę listów, ale pokazuje, to jest symbol moim zdaniem tego, że im więcej w życiu próbujesz, tym więcej otrzymujesz.
Bardzo ładna historia. Rozumiem, że to oni odpisali mu w 98, nie teraz.
A to byłby hit już. Tak, w 98.
Okej.
I jeszcze zostając tylko przy koszykówce, zobacz sobie pierwszy link, to nazwałem intro. A propos prawdopodobieństwa i szansy, bo mi się zgrało. Maskotka na jednym meczu NBA zaczęła rzucać takimi lotkami w łysą głowę jak twoja. No i to, że trafiła w gościa i się wczepiło, jest małą, małą szansą, a zobacz, co się wydarzyło później. Jaka jest na to szansa, że z takiej odległości dwa razy trafił w łysą głowę i się przyczepiło? Ale warto próbować.
No tak. Widzę, że bardzo nam mocno ci ciśnie, że warto próbować.
Tak.
Warto też adoptować psa albo kota.
Teraz sobie robisz jaja.
Dlatego, że
Pytałem się...
jedna z gmin płaci za to aż 700 zł.
Pytałem cię przed programem,
<laughs> Że co?
czy masz coś ze zwierzętami i pieniędzmi? Pytałem cię o to.
<laughs> Faktycznie.
Ty oszuście! Ty oszuście!
W ogóle, stary, nie połączyłem kropek w ogóle.
Jesteś po prostu zwykłym, jesteś jak ci od drapek.
Ej. Ale czekaj, chciałbym wiedzieć, <laughs> ja bym chciał wiedzieć, skąd to wyniknęło, że ty mnie dziwnie zapytałeś.
Ukradłeś mojego newsa.
Nie byłem sam. Nie byłem sam, był z nami jeszcze ktoś, ale...
Bo pytałeś, że czy mam coś o zwierzętach, które siedzą, a ja się pytałem, tak nie wiedziałem, o co ci chodzi, więc mówię, że czy masz coś ze zwierzętami i pieniędzmi?
Tak, zapytałeś.
Ty nie. Ja mówię, zajebiście, no to mam newsa.
A ja zapytałem cię co, czy masz...
Jesteś jak ci od drapek. Zabrałeś mi newsa, no to rozmawiajmy o nim, bo jest genialny.
Rozmawiamy o nim, bo jest fajny. Jest genialny.
Słuchajcie, 700 plus dla każdego, kto adoptuje zwierzę.
A bywa, że i 800 są takie gminy, doczytaliśmy w artykule, że są gminy, które dają między 500 a 800 zł.
Są.
To jest oczywiście weryfikowane, TikTok. To nie jest tak, że wiesz, dostajesz kasę, bierzesz psa pod pachę i psa za zakrętem opuszczasz.
Nie wyrzucaj psa z samochodu w lesie czy też innym zadupiu. Pies to nie żaden akumulator czy inna stara pralka.
To nie tak nie działa, dlatego że dokładnie tak, musisz dać faktury.
To działa w drugą stronę. Oni refinansują twoje wydatki, które poniosłeś.
Ten pierwszy moment, kiedy bierzesz psa lub kota ze schroniska, to są jednak jakieś tam wydatki pod tytułem legowisko, wiaderko na żywność, jakieś inne rzeczy. No wiadomo, trzeba coś tam kupić, czasem zwykłą szczotkę, czasem... No, zajmowałem kiedyś się zwierzakami, mając salony dla psa i kota. I sobie pomyślałem, jak powiem o adopcji za 700 zł, to się ucieszysz. Ale ty źle zadałeś pytanie, czy masz coś z pieniędzmi? Coś... Ja nie traktuję, widzisz, ja tu o pióro pomocy.
<laughs> Nie widzisz tego. Po prostu dzisiaj...
Masakra.
Poczekaj, ustalę jedną rzecz. Dzisiaj mi ukradłeś newsa, to już jakby wyszło, ale pamiętajmy, że zachowanie nie jest tożsamością. Ja nie uznaję ciebie za złodzieja, tylko że raz jednorazowo zboczyłeś.
Okej. Bardzo ładnie powiedziałeś, zachowanie jest tożsamością.
Tak.
Oceniajmy zdarzenie, a nie człowieka.
Dokładnie, więc ja nie uważam, że jesteś złodziejem, tylko że zdarzyło ci się mi ukraść newsa. <laughs> Ale fajnie, dobra, słuchaj, tak serio. Gmina Kamieńsk, bo o niej mowa.
Tak.
Super inicjatywa, bardzo prosta.
I dzięki temu się pozbywają po prostu zwierzaków ze schronisk, a pozbywają, ale tak, ale pod słowem pozbywają mam na myśli, że dają wolność i dają drugie życie zwierzakom.
Wyadoptowują. Mhm.
Super inicjatywa. To znaczy, wiadomo, że moim zdaniem to 700 plus nie powinno być powodem do adopcji, ale to bardziej chodzi o szum medialny, nagłaśnia sytuację.
Oczywiście.
Ludzie mówią, a może warto się przyłączyć do akcji?
Widzę tu jeszcze inne jakby...
Opowiadaj, no.
Widzę tu jeszcze inne newsy, pozytywne jakby wibracje, bo to, że mówisz, że nie powinno być, owszem, szum medialny jest jedną rzecz, ale naprawdę realnie może być tak, moim zdaniem, że ktoś mówi, no wziąłbym tego psa i kota, ale okej, no na żywność mnie stać, żeby raz w miesiącu kupić tam worek jedzenia, ale to trzeba to, to trzeba to, to trzeba zaszczepić być może, trzeba.
Tak.
Wiadomo, że większość schronisk te psy wyadoptowuje już, kiedy są naprawdę zadbane, zaszczepione czy zaczipowane i tak dalej. Niemniej, no jest taka bariera wejścia, że no okej, no mam tam, ledwo wiążę koniec z końcem i taki piesek czy kotek to jednak jest wydatek, no bo jest. Natomiast fakt jest też faktem, że te zwierzęta w schroniskach najczęściej są dużo silniejsze niż takie rasowe <laughs> psiaki czy kociaki.
Tak.
Dużo mniej się wydaje na weterynarza, dużo mniej się wydaje na lekarstwa, dużo mniej się wydaje na karmy weterynaryjne.
Na pokazy dla psów.
Też dużo mniej. Także zdecydowanie bardzo dobry pomysł. Fajnie, że jest ileś więcej, o ile więcej, wiele więcej niż Kamieńsk gminy w Polsce. Zatem fajny temat, żeby w waszym domu zagościła miłość i to nie za 700 zł, tylko z dobrego serca, a gmina Kamieńsk i wiele innych gmin w Polsce wam to jeszcze dodatkowo wynagrodzi finansowo i pokryje część znaczących wydatków tych początkowych.
No. Pięknie, pięknie.
Cudownie.
Także 700 plus na psa i kota, to już jest fakt. Ja kiedyś u weterynarza, kiedyś moja znajoma, która na pewno nie ogląda, taka starszej daty, miała psa, którego musiała dać do weterynarza. To była znajoma weterynarka. I tam wyszła większa kwota, bo tam były grubsze tematy. I widzieliśmy, że ona nie ma do kasy, ale nie chcieliśmy, żeby czuła się jakoś zobowiązana, więc zrobiliśmy taki myk właśnie, że bo przypomniało mi się to, co powiedziałeś, że nie każdy może mieć, więc zapłaciliśmy za to, a prosiliśmy, żeby ta weterynarka powiedziała, że to jest jakoś refinansowane, dofinansowane. No i ona tak wyszła, no i do tej pory ona myśli, że to było refinansowane z czego, z jakiegoś tam środków, no i tak też i żyje w takiej film.
I żyje w takiej swojej bańce fikcji. I ci sami ludzie potem na PiS głosują, bo myślą, że im daje.
Czyli ty dzisiaj kradniesz newsy, a ja okłamuję ludzi. Także
Zajebiście, w dobrym kierunku idziemy. W dobrym kierunku idziemy.
taki pozytywny program.
Dobra, co tam masz?
Mam takiego newsa, wyobraź sobie 700 plus dla psa i kota. Zatem przejdźmy dalej, bo mam też coś innego, ciekawego. I znowu to nie jest jakiś tam news medialny, tylko to jest wygrzebane gdzieś tam z Facebooka.
Zobaczcie tego burgera tutaj na tym zdjęciu. Normalny burger. Sęk w tym, że nie jest normalny, tylko to jest twór pani Aleksandry Pietrzyk, która ma taką pasję, że z modeliny robi różne rzeczy, w tym na przykład mini burgery i mini pizze. Widzisz to?
Mhm.
I zobaczcie, że ten burger jest wielkości złotówki. Nawet można powiedzieć, że chyba na szerokość jest mniejszy. Tam mam tu pizzę taką na 4 złotówki. Niesamowicie wiarygodnie to wygląda. Naprawdę mnie zdziwiła jakość tego, w sensie, że to jest naprawdę wiarygodne. Ja bym pomyślał, że to jest żywy burger. Że żywe burgery mogą być żywe? No może nie idźmy w to. W każdym razie do jedzenia.
Takiej do jedzenia.
Pizza też wygląda, a jednak jest super mała. Super jest to, jak ludzie mają swoje pasje. Trochę jak ten chłopak od NBA. Tylko że ten po prostu chciał mieć kontakt ze swoimi idolami, czy swoimi najlepszymi klubami, a tutaj ktoś po prostu odtwarza rzeczy, które są w realu, w takiej formule modelinowej.
Mega, no jakby wielowarstwowe happy news, no nie tuczące jakby.
Tak, zero kalorii.
Zero kalorii.
Znaczy,
Znaczy kalorie może są. Modelina może mieć kalorie.
czekaj, ile...
Ile kalorii ma modelina?
<laughs>
<laughs>
No, ale chciałem tego takiego newsa na koniec, takiego drobniutkiego.
Okej, no drobniutki.
Nie bardzo wiadomo, ile ma modelina.
Dobra. Zespół szkół numer 1 w Choszcznie. To jest
<laughs> Sorry, ale jak to trudne słowo, trudna fraza jest.
trudnie. Właśnie, nie wiem, bardziej mi Choszcznie nie jest takim trudnym słowem. Zastanawiam się, czy jest Choszczno, czy inaczej się, czy wiesz, bo to jest jakby... No ale zakładam, że w Choszcznie.
No, opowiadaj, co tam się dzieje?
Co się dzieje? Otóż właśnie dwie 17-latki z tego zespołu szkół, dwie uczennice, uratowały życie chłopca. Całkiem niedawno mówiliśmy o tym, że jak się zachować na lodzie i co zrobić, kiedy lód się pod tobą załamie. A te 17-latki chyba jeszcze tego nie mogły widzieć, bo to było dopiero tydzień temu w naszym programie. Natomiast były takie porady. Zachowały się bardzo wzorowo. Kiedy zobaczyły, że pod chłopakiem załamał się lód, w pierwszym momencie co zrobiły? Wezwały pomoc, czyli tak jak zgodnie z naszymi tipami z zeszłego tygodnia. I zaraz później zaczęły szukać gałęzi i długą gałęzią wyciągnęły chłopaka z wody. Uratowałem mu życie, działo się to początkiem marca. 3 marca natomiast komendant policji w Choszcznie postanowił zaprosić 17-latki wraz z nauczycielami, wraz z rodzicami do siebie i wynagrodzić ten czyn. Otrzymały od władz Choszczna pamiątkowe dyplomy oraz upominki. I super, dlatego że mogło się skończyć tak na zasadzie, dobra, stało się fajnie, zrobiłyście, znalazłyście gałąź i wyciągnęliście chłopca, ale dobre takie postawy, takie obywatelskie postawy, takie postawy ratujące życie, jak w tym wypadku, trzeba bardzo mocno nagłaśniać i dlatego znalazł się ten news również nie tylko w lokalnych mediach, bo prawda jest taka, że no nie znalazłem ich w jakichś krajowych mediach, nie podchwycił tego TVN24 ani Polsat, tylko gdzieś tam jakiś GS24.pl, z gminie Choszczno też oczywiście lokalne magazyny, ale jak widzicie
Super.
Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy.
Tak patrzę na te zdjęcia i to wygląda, jakby to nie było w Choszcznie, tylko w Los Angeles. Ta dziewczyna taka tutaj opalona, ta czarna, nie? Czarne włosy. Taka wygląda jak taka Amerykanka, nie?
No tak, tak.
Takie, czyli po prostu ma mentalność, takie wiesz, taką koko jumbo do przodu amerykańskie i miło, że jest w Choszcznie.
Choszcznie.
Swoją drogą,
Brawo Choszczno, brawo dwie dziewczyny, super postawa. Bardzo się cieszymy, że wśród młodych ludzi często jednak są, jak wiesz, piętnowane te postawy młodzieży takie bardzo aroganckie, bardzo niefajne, ale to jakby nie sztuka krytykować, sztuka znajdować takie perełki jak tutaj i mówić kawał dobrej roboty i dawać wzór innym, że takie postawy są też nagradzane.
tak.
Dlatego, że to czego doglądasz, to rośnie. To, na co się fokusujesz, to dojrzewa i to, co...
Nawet jeżeli to są listy do NBA, to też może procentować jakoś.
<laughs> Myślałem, że listy do M. Dokładnie tak. Taki właśnie dzisiaj program Happy News.
Trochę taki złodziejski, trochę kłamliwy.
<laughs> Trochę złodziejski. Trochę tipów na to, jak oszukiwać u weterynarza, trochę tipów na to, jak oszukiwać kolegę. Teraz dopiero zobaczyłem, że puściłeś na grupę ten news.
No.
To jest w ogóle kosmos, nie?
Nie, to mogę.
Jakby... Nie spodziewałem się nigdy tego po tobie, <laughs> że aż tak dasz się oszukać.
No nic, wszystkiego dobrego, widzimy się w niedzielę.
No, dziękujemy, cześć, pa.
Cześć.
Koniec, dziękujemy.
Ale drugi też mi ukradłeś, tylko że nieświadomie, nie? Ale to już tam mi wybaczę, nie? Bo to była na nieświadomce.